Proszę Państwa, w naszym studiu gość Żaneta Cwalina-Śliwowska, polski polityk, trenerka sportów tanecznych, posłanka na Sejm dziesiątej kadencji Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, z Ostrołęki zresztą.
Tak. Dzień dobry Państwu.
Witamy serdecznie, dzień dobry. Dobrze, pani poseł, ja zacznę od takiej rzeczy, która pewnie dzisiaj, jeśli chodzi o wybory prezydenckie, mocno będzie, już jest komentowana. Przyszła wiadomość, że Karol Nawrocki spotkał się z Donaldem Trumpem. Powiedział mi, you will win. No, podobno to usłyszał od prezydenta Stanów Zjednoczonych. To najpierw była nieoficjalna wiadomość w telewizji Republika, a potem sam kandydat powtórzył tę informację. I też Biały Dom opublikował w nocy zdjęcia ze spotkania, do którego doszło w gabinecie owalnym. To jest wsparcie, czy wręcz przeciwnie według pani w tej kampanii?
To zależy, kto na to patrzy. Na pewno jeżeli chodzi o wyborców prawicowych, to jest to jakieś wsparcie, nawet można powiedzieć duże wsparcie, bo tutaj kandydat Karol Nawrocki bezpośrednio powie, pokazuje swoje powiązania z Białym Domem, dob- dobre stosunki. Taka wizyta w gabinecie owalnym to jednak jest coś. Z drugiej strony, biorąc pod uwagę tych innych wyborców, może z przeciwnej strony sceny politycznej lub z tego środka, w momencie, kiedy Stany Zjednoczone tak bardzo podkopują zaufanie Europy, nie wiemy do końca, czy Stany Zjednoczone w tej chwili są takim partnerem, na którego w stu procentach możemy liczyć. Budzi to wątpliwości. Jednocześnie myślę, że tak bliskie relacje mogą przez pewnych wyborców być, może nie to, że negatywnie ocenione, nie chciałabym w ten sposób mówić, ale budzić pewne wątpliwości. Jednakże jeżeli mamy wpływ i mamy takie kontakty na wysokim szczeblu, to uważam, że niezależnie od opcji politycznej powinniśmy się cieszyć, że Polska jest widoczna na arenie międzynarodowej, nawet jeżeli to jest kandydat na prezydenta, z którym się całkowicie nie zgadzam, to uważam, że polscy politycy z każdej strony sceny politycznej, jeżeli są widoczni w światowej polityce, to jest to bardzo dobrze.
No tak, ale to wa- waszemu kandydatowi nie robi dobrze chyba.
Nie, to właśnie, właśnie tak jak powiedziałam, to zależy, kto na to patrzy. Także prawicowi wyborcy na pewno docenią tą wizytę.
No pani docenia przecież.
Tak, ja też, ja też to doceniam, ale z, z punktu widzenia tego, że Polska powinna być jednak widoczna na arenie międzynarodowej. Natomiast tak jak wcześniej mówiłam, to jakby tak, taka utrata zaufania, niepewność, nieprzewidywalność prezydenta Trumpa, którą teraz yy, widzimy, yy, też jakby podważa te, jakby ten kontakt w kontekście takim, czy rzeczywiście to jest w tej chwili osoba, z którą tak bardzo warto się sklejać poglądowo. My raczej obserwujemy z taką dozą nieufności, z dozą takiego bezpieczeństwa te kontakty Donald, Donalda Trumpa z Putinem. Rzeczywiście dużo obiecywał, nic na razie z tych kontaktów nie wyniknęło. Wręcz widzimy, że w pewnym sensie myśli o wycofaniu się z tych negocjacji, więc rzeczywiście tutaj Europa musi liczyć na...
Zagroził pięciosetprocentowymi cłami dla Rosji.
Tak, tak. Tu Europa y, musi liczyć na siebie i rzeczywiście jedyne dobre, co z tego wynika, to to, że politycy europejscy, którym Polska od jakiegoś czasu tłumaczyła, jak wielkim zagrożeniem jest Rosja, jak wielkim zagrożeniem jest ta wojna, która dzieje się za naszymi granicami na Ukrainie, jak wielkim zagrożeniem jest Białoruś, która przecież w sposób no, haniebny atakuje polską granicę nie bezpośrednio, ale przez ludzi właśnie ściągniętych gdzieś z dalszych krajów. Nie czuliśmy takiego wsparcia, a tymczasem to, co stało się dobre, to to, że prezydent Trump w jakiś sposób obudził Europę, która zaczęła dostrzegać te problemy i zaczęła podejmować realne działania w kierunku właśnie wzmocnienia się, w kierunku nawiązania też nowych sojuszy. sojuszy. Mam tutaj na myśli państwa bałtyckie, które też włączyły się w, te działa- w tą działalność obronną europejską i to jest po prostu to, co należy podkreślić, że zmiana władzy w Stanach Zjednoczonych tutaj pozytywnie w ten sposób wpłynęła na Europę, że Europa, jeżeli chodzi o kontekst bezpieczeństwa, rzeczywiście widać, że zaczęła rozumieć sytuację polską, zaczęła sama się obawiać i zaczęła się integrować.
Gdyby wybory prezydenckie odbyły się w najbliższą niedzielę, na kogo oddałbyś głos? To jest taki wynik sondażu, takie pytanie padło. Instytut Badań Pollster. Rafał Trzaskowski trzydzieści trzy procent, Karol Nawrocki dwadzieścia pięć procent, Sławomir Mentzen piętnaście procent, Szymon Hołownia siedem procent, Adrian Zandberg sześć procent. To jest na razie wygląda na to, że Szymonowi Hołowni nie udaje się pościg za Mentzenem i nawet walka o to trzecie miejsce, bo w tym sondażu no, dwa razy więcej głosów ma jednak, ponad dwa razy więcej Sławomir Mentzen, a tu Zandberg jeszcze zaczyna e, doganiać. Dlaczego?
Trudno jest powiedzieć, trudno jest mi też komentować sondaże, bo tak jak wiemy, wiele razy sondaże nie do końca odzwierciedliły później wynik wyborczy, więc zawsze ja podkreślam, że przekonamy się, jak już Polacy oddadzą swój głos przy urnach wyborczych, jakie jest poparcie. Natomiast wydaje mi się, że też pewni kandydaci są niedoszacowani. Zwłaszcza widać to w kontekście poprzednich wyborów, jeżeli chodzi o prawicę, że ci prawicowi kandydaci jednak osiągali lepsze wyniki. I tutaj upatrywałabym największego zagrożenia. Ja oczywiście kibicuję wszystkim kandydatom ze strony demokratycznej, ze strony koalicji piętnastego października. Wiadomo, że no, marszałek Szymon Hołownia jest kandydatem, na którego stawiam, na którego będę głosować i namawiam także do głosowania innych. Dlaczego takie, takie wyniki sondaży? Myślę, że tutaj w grę wchodzi ta polaryzacja jednak, która bardzo, bardzo określa społeczeństwo, że musi się opowiedzieć po jednej albo po drugiej stronie. Nadal czujemy, że oddanie głosu na inne ugrupowanie niż te należące do tej odwiecznej wojny politycznej w Polsce, PiS P O, jest głosem straconym. My staramy się wyprowadzić właśnie obywateli z takiego błędu, gdyż po to mamy w Polsce wybory, które składają się z dwóch tur, gdzie w pierwszej turze musimy, chcielibyśmy zagłosować na kandydata tego, którego poglądy są jak najbliższe naszemu sercu. W drugiej turze przeważnie wybieramy mniejsze zło.
Pani poseł, no to teraz jak to mniejsze zło wygląda? <clears throat> No to popatrzmy, bo pytanie też w tym badaniu dotyczyło drugiej tury. Rafał Trzaskowski, Karol Nawrocki to jest pięćdziesiąt cztery do czterdziestu sześciu i to jest najmniejsza odległość między liderem sondaży a, a kimś, kto by z nim startował w drugiej rundzie. Rafał Trzaskowski, Sławomir Mentzen to jest pięćdziesiąt siedem procent do czterdziestu trzech procent, a największa przewaga to Rafał Trzaskowski, Szymon Hołownia sześćdziesiąt trzy procent do trzydziestu siedmiu procent. Bardzo często taki przekaz samego Szymona Hołowni był następujący. Być może więcej ludzi woli głosować na Trzaskowskiego, ale mnie bardziej wybiorą w drugiej rundzie. No i tutaj mamy znak zapytania, czy rzeczywiście taki przekaz był zgodny z rzeczywistością.
Wydaje mi się, że przynajmniej ja nadal tak uważam, że Szymon Hołownia jest w stanie w drugiej turze przeciwko oczywiście kandydatowi prawicy, jakikolwiek by on nie był, chociaż podejrzewamy, że będzie to Karol Nawrocki według tych sondaży, które dzisiaj są dostępne. Uważam, że Szymon Hołownia byłby w stanie zagospodarować nieco szerszy elektorat w tej drugiej turze niż Rafał Trzaskowski. Natomiast tak jak wcześniej powiedziałam też, no mierzymy się cały czas z tą tendencją, że Polacy wiedzą, że i tak ostatecznie będą wybierać między tymi dwoma ugrupowaniami, więc tak bardzo nie przywiązują się do tego, że mogliby w pierwszej turze zagłosować na kogoś innego.
No dobrze, pani poseł, ale okej.
Tu jest duża praca przed nami. Oczywiście ja tutaj jakby mówię serio i odważnie o tym, że to też jest nasza wina, że będąc już w Sejmie, w polityce od jakiegoś czasu, nie zdołaliśmy na tyle rozbić tej polaryzacji między tymi dwoma ugrupowaniami, żeby rzeczywiście Polacy, większość Polaków widziała taką alternatywę w innych ugrupowaniach, tych, które są przeciwko polaryzacji.
No dobrze, ale, ale pani poseł, tylko, tylko po tej całej serii debat, no to politycy nawet, przepraszam, politolodzy takie pojęcie zaczęli używać jak D depolaryzacja, że to spowodowało, że ci mniejsi kandydaci zaczęli zdobywać więcej głosów. No mamy Zandberg sześć, Braun cztery, Biejat cztery. No, to są zauważalne skoki w przypadku tych.
Ale to jest właśnie wynik typowy dla debaty, tak.
Ale, a wy macie, no dobra, ale wy macie kandydata, który jest najlepszy retorycznie. De facto największe ma doświadczenie. I to nie pomaga w debatach, bo jego wzrost był naprawdę niewielki. Jak to wytłumaczyć?
Ja myślę, że przede wszystkim tak, panie redaktorze, te debaty dały szansę pokazania się tym kandydatom z dalszych miejsc sondażowych, tak? I dzięki temu oni mogli zaprezentować swoje poglądy, urośli przez to, że po prostu mogli pokazać swoją jakość, tak? Jeżeli możemy użyć takiego słowa. Marszałek Szymon Hołownia, no, będąc na eksponowanym stanowisku, miał większą szansę jednak dotarcia do wyborców niż chociażby pani Senyszyn, której od jakiegoś czasu nie ma już w polityce, czy, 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 czy na przykład pan redaktor Stanowski, którego do końca też programu i poglądów większość obywateli nie śledzących jego kanałów nie znała. Więc te wzrosty są naturalne, bo po prostu niektórzy poznali poglądy kandydata i się z nim utożsamili. Myślę, że tutaj marszałek Szymon Hołownia prezentuje taką stabilną pozycję, a pamiętajmy, ja wywodzę się ze sportu, więc mogę powiedzieć, że stabilna pozycja jest dobrym, dobrym punktem do ataku. Tak, mamy jeszcze majówkę, tak, do skoku, do, do ataków przy, na pozycje pudłowe, że tak powiem, na podium w przypadku sportu.
Do skoku.
Przepraszam, ale mi się czasami te, te, te <laughs> jakby na nomenklatury nazewnictwa mylą z racji tego, co wcześniej robiłam. Natomiast myślę, że to jest na tyle stabilna pozycja, z której jeszcze można coś uzyskać w ostatnim czasie kampanii. Mamy też nadzieję, że to, co marszałek pokazuje, czyli to, w jaki sposób przez ostatnie dwa lata sprawował funkcję marszałka, jak bardzo otworzył Sejm, jak bardzo zadbał o jego bezpieczeństwo, jak też w sposób zdecydowanie obiektywny prowadzi obrady Sejmu, jak też nawiązał dyplomację parlamentarną. Przecież stworzył ten format białostocki, gdzie państwa bałtyckie też wspólnie spotykają się, mają kontakt, dyskutują na temat swojej sytuacji politycznej, ale przede wszystkim też obronnej.
Ale ktoś z PiSu by powiedział, w gabinecie owalnym nie był.
<laughs> Dajmy mu szansę, tak?
No dobrze, pani poseł, ale spróbujmy się jeszcze zmierzyć.
Natomiast, natomiast tak jak mówię, chciałabym tutaj dokończyć, panie redaktorze, jeżeli pan pozwoli, to swoją myśl, że przede wszystkim ja wychodzę z założenia i, i mam takie wrażenie, że dobry kandydat powinien przede wszystkim pokazywać yy, się przez czyny, przez dokonania tego, co do tej pory zrobił.
Mhm.
Bo opowiadać można wszystko, można mieć nie wiadomo jakie programy, czasami sprzeczne ze sobą, jak w przypadku pana Mentzena, ale przede wszystkim myślę, że wyborcy powinni popatrzeć na to, na dokonania, które do tej pory kandydaci zrobili. Tym bardziej, że marszałek Szymon Hołownia to jest tak naprawdę dwa lata jego odpowiedzialności, nawet niepełne, a już naprawdę podniesienie tej dyplomacji parlamentarnej przede wszystkim do takiego poziomu, którego do tej pory nie było, wskazuje na to, że byłby naprawdę dobrym prezydentem.
No nic tak nie zużywa jak sprawowanie władzy.
Mam nadzieję, że Polacy to docenią.
Pani poseł, ja tu chciałem o paru takich rzeczach związanych z pracami parlamentarnymi porozmawiać, no bo um, mamy taką informację, że ministra pracy Agnieszka Dziemianowicz-Bąk zapowiedziała, że jeszcze w tym roku ruszy pilotażowy program skróconego tygodnia e, pracy. No, no generalnie jest taka idea, e, są uzasadnienia e, za, uzasadnienia przeciwko. E, Ministra Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz z kolei krytykuje ten pomysł. To jest trochę taki komunistyczny rodzaj robienia gospodarki. Nie można ludziom mówić, że bez zmiany efektywności pracy za cztery dni pracy dostaną pięciodniową pensję. Ja rozumiem, że to będzie taka kolejna kość niezgody w koalicji. Wy już wiecie, że będziecie na nie, niezależnie od tego, co w tych pilotażach i w tych projektach będzie?
Oczywiście będziemy się tym pilotażom przyglądać z dużym zaciekawieniem, natomiast to, co pokazuje, pokazuje też no, liczby, tak, bez podniesienia efektywności pracy, bo przede wszystkim o tym powinniśmy w pierwszej kolejności pomyśleć. Jeżeli ta efektywność pracy będzie podniesiona i ktoś swoją pracę będzie mógł wykonać zamiast w osiem godzin, to w siedem czy w sześć, to jak najbardziej warto rozważyć ten kierunek. Natomiast określanie odgórnie, że ma to być czterodniowy tydzień pracy, w przypadku kiedy większość Polaków, ja na przykład prowadziłam jednoosobowo działalność gospodarczą i ja doskonale wiem, że ile wypracowałam, tyle miałam. Jeżeli nie mogłam pracować, to nie mogłam zarabiać, więc ograniczanie produktywności i, i takiej chęci naprawdę budowania, rozwijania się Polakom nie jest niczym dobrym.
A, a, a...
My ta, jakby idąc za ciosem, my przy zakazie handlu w niedzielę mówiliśmy, że jeżeli pracodawca chce i pracownik chce, tak, to dlaczego mamy wprowadzać ten zakaz?
Mhm.
Dajmy ludziom wolność wyboru. Wiele firm teraz, żeby podnieść swoją konkurencyjność, wprowadza podobne rozwiązania, ale wprowadza je dobrowolnie. Po prostu zwiększa swoją konkurencyjność na rynku pracy, oferując właśnie takie, a nie inne warunki pracy i to się już dzieje.
No mówi pani o efektywności zarządzania, ale o efektywności pracy, ale ona z zarządzania wynika. No, mnóstwo jest firm, w których siedzi się, no bo, no bo szef siedzi też, bo szef nie ma pomysłu po prostu.
Więc wszyscy muszą też siedzieć.
Tak, ale też proszę, tak.
No mamy takie zarządzanie i to jest... Nie ma nic, co by obligowało go do tego, żeby coś jednak zmienił i unowocześnił. Ale zostawmy, bo jeszcze chciałem o dwóch sprawach porozmawiać, bo mamy też wasz projekt, zresztą w ekspresowym tempie to było e, uchwalane, owa ustawa. Pierwsze czytanie we wtorek, drugie i trzecie w czwartek. E, o ujawnianiu cen mieszkań przez deweloperów. To jest właśnie projekt poselski autorstwa Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, aczkolwiek to tak trochę mi PiS-em zapachniało, bo ja czuję, że to ministerstwo tworzyło ów projekt. Zastrzeż...
No nie ma pan tu racji. To, to jest projekt na naszego pomysłu.
Okej, dobra, ale zastrzeżenie, zastrzeżenie, ale no nie trzeba wtedy konsultacji przeprowadzać, więc łatwiej, ja rozumiem. Ale mamy mm, mm, takie zastrzeżenia, bo wielu prawników twierdzi, że zdecydowana większość rynku deweloperskiego pozostaje poza tą regulacją, bo osiemdziesiąt procent lokali jest sprzedawanych przed zakończeniem budowy. Czyli właściwie to tak jak dzisiaj, dwadzieścia procent będzie ujawniało, osiemdziesiąt procent nie będzie ujawniało. Co pani na to? Może Senat to poprawi?
Być, być może tak jest. Natomiast to jest krok w dobrą stronę, w stronę regulacji tego rynku, który w ostatnich latach wiąże się jednak z dużą patologią. Ja nie mówię, że wszyscy deweloperzy są nieuczciwi, ale jednak na tym rynku obserwuje się duży poziom niedo, niedoszacowania pewnej uczciwości wobec klienta, tak? Więc my, to nie, to jest pierwsza ustawa z serii ustań, ustaw dotyczących mieszkalnictwa, tak?
Bo teraz jeszcze o rękojmi.
Więc myślimy, że takie drobne poprawki, drobne rozwiązania, które idą w kierunku tego, żeby ten klient na, na rynku deweloperskim był bardziej chroniony, czuł się lepiej, do końca wiedział, ile za co płaci, jakie są składniki tej ceny mieszkania. To są rozwiązania, które idą w dobrym kierunku. Jeżeli chcę kupić mieszkanie, to nawet taki zapis sprawia, że łatwiej mi jest się rozpoznać w ofercie, bo bardzo często oferty wstępne nie zawierają dokładnych cen. Potem się okazuje, że trzeba jeszcze do, dopłacić za jakieś miejsce postojowe, dopłacić za jakąś instalację. Tak więc wybór mieszkania jest jak gdyby wyborem, można powiedzieć, że czasami na całe życie.
A to świetnie wiemy, tylko czy to rzeczywiście zabezpiecza wszystkie okoliczności?
I, i, i powinien, powinien być...
Bo umowa kupna-sprzedaży następuje później. A tu od momentu sprzedaży to się liczy, tak jest wyrażone w jednym z artykułów tej ustawy.
Tak, no, tak jak mówię, na pewno jest to krok w dobrą stronę, natomiast jeżeli dane rozwiązanie nie zda egzaminu, to możemy da- dalej je poprawiać, tak? Dalej zastanawiać się, czy rzeczywiście to, co mieliśmy na, na myśli, działa w ten sposób, tak jak chcieliśmy.
Na pewno będziemy obserwować, w jaki sposób ta wprowadzona nowelizacja zadziała i nic nie stoi na przeszkodzie, aby po prostu otrzymując pewien feedback z rynku, jak dane rozwiązanie działa, jeszcze je ulepszać. Myślę, że tutaj idziemy w dobrą stronę.
Pani poseł, to jeszcze jedna rzecz, niewiele nam czasu na nią niestety zostało. Jest pani przewodniczącą Parlamentarnego Zespołu do Spraw Chorób Jelit, bo cierpi pani na jedną z tych chorób, do czego się pani przyznaje, ale mnie interesuje, czy zespół parlamentarny jest w stanie zrobić coś efektywnego na rzecz pacjentów i czy trzeba aż zespołów parlamentarnych, żeby niektóre sprawy, jeśli chodzi o ochronę zdrowia, załatwiać.
Tak. Myślę, że zespół parlamentarny to przede wszystkim jest taka platforma, gdzie pacjenci, środowiska lekarskie mają łatwiejszy dostęp do porozumienia się z ministerstwem, ponieważ na zespół zawsze przychodzi ktoś z ministerstwa i to jest stwarzanie takiej platformy bezpośredniego dostępu tego, żeby na przykład pacjent, który cierpi na daną chorobę, bezpośrednio podzielił się z kimś z ministerstwa swoimi problemami. Nie ma takiej szansy, bo od tego jesteśmy my, posłowie, do kontaktów z ministerstwem. Zespoły stwarzają taką szansę, żeby ten pacjent realnie dotknął poziomu ministerstwa i powiedział o swoich problemach. Mój zespół wypracował taką listę zadań, właściwie problemów, które w pierwszej kolejności należałoby opracować, jeżeli chodzi o chorych z chorobami jelit. To jest między innymi też ta opieka skoordynowana, bo pamiętajmy, że choroby jelit to nie tylko gastrolog, to także psycholog, to także dietetyk i tutaj musimy bardzo koordynować tę opiekę. Więc taki zespół wytycznych został do ministerstwa dostarczony i myślę, że ministerstwo weźmie go pod uwagę.
Żaneta Cwalina-Śliwowska, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, poseł z Ostrołęki, posłanka z Ostrołęki, czyli kur-, Kurpianka.
Kurpiankę.
Kurpianka. Bardzo dziękujemy za rozmowę.
Jo.
Za chwilę wiadomości lokalne w Polskim Radiu R D C.